Na wstępie sorry, że głos jest trochę inny, ale złapał mnie katar w maju, więc no. Nawet nie będę przedłużać, zaczynamy dokładnie tam, gdzie skończyliśmy tydzień temu, czyli od odcinka.
Dwa miecze.
W Słodkim Królestwie Finn nareszcie doczekał się protezy z funduszu N F Z-u.
Pracowałam nad nowym ramieniem przez bardzo, bardzo długo.
Podczas gdy Bananowa Straż zanosi Zuzę do sekretnego labo, Finn opowiada, co się wydarzyło na tamtej plaży. Trawiasty gościu wpada za Zuzę, a gdy się z nad niej wychyla, wygląda jak Finn. A nawet nie tylko wygląda, ale wręcz myśli, że nim jest.
Ja jestem Finn Mertens.
Jake wraca do żywych i od razu disuje podróbę.
Powiedz, który z nas jest prawdziwy?
Tamten.
Bracia go przepędzają, a Jake znów ląduje pod kotwicą. Chwast przybywa do domku na drzewie i przegląda album, dowodząc, że ma w głowie wspomnienia Finna. Widzimy, jak wyglądało wnętrze miecza w momencie, gdy został on przebity. Właśnie wtedy do pokoju dostał się Pająk owija Finna w kokon, a pomieszczenie przeradza się w jedno wielkie gniazdo.
Upiór traw!
Kiedy stąd wyjdziemy? Mówię, nie zostaw mnie.
I właśnie wtedy do głównego Finna dzwoni Bimo.
Posłuchaj no, ważniaku! Jesteś właśnie w domu calutki z trawy i niszczysz moją porcelanę i ja się boję!
Bracia wracają do domku i podczas gdy Jake powstrzymuje się przed najebaniem chwastowi, Finn oferuje mu ciastko.
To jest to słodkie co nieco idealne dla dużych chłopców.
Twierdzi, że z podróby jeszcze coś będzie i pozwala mu spać na dachu, gdzie jednak daje o sobie znać trawiasta ośmiornica. I tu już zaczynamy odcinek.
Czyń dobrze.
Wstaje nowy dzień, który Finn zaczyna dość depresyjnie. Przypomina mu się jednak Zuza, więc udaje się do Słodkiego Królestwa, a Jake zostaje w domku z kopią. Pies przygotowuje swoją sławną pieczeń, ale chwast nie może się nią delektować.
Chyba trawiaści nie mogą jeść pieczeni.
A no i Roboblok przeżył. Jej. Tymczasem Finn zostaje wrobiony i ze zwykłego odwiedzającego staje się lekarzem. Jednocześnie trawiasty Finn odkrywa w sobie wewnętrznego George'a Floyda.
Nie mogę oddychać.
Jake zresztą też.
Oddychanie jest przereklamowane.
Nowe duo idzie sobie co nieco wyjaśnić z, co ciekawe, magiem, który dawno temu sprzedał Finnowi klątwę.
Skąd cię znam?
Gdy czarodziej mówi, że stworzył miecz Finna tako dla jaj, chwast zaczyna go nakurwiać. Jednocześnie Finn znajduje nowy miecz, ale ogarnia, że lekarz z niego żaden. Po długim dniu rozłąki bohaterowie spotykają się na błoniach przed zamkiem, ale trawiasty Finn po stracie swojego twórcy ma kryzys egzystencjonalny i mówi, że nie jest Finnem, a potem jeszcze kradnie motor Skrobkowi i odjeżdża ku zachodowi słońca. No i jeszcze Zuza się wybudza.
Ekstra.
Jak co tydzień podsumujmy to wszystko. Na start znów zwróćcie uwagę na miniaturki, a konkretniej na ich podobieństwo. Czy da się lepiej oznaczyć, że dane epizody są duologią? Chyba nie. Istota powstała z połączenia miecza traw i Finna to, jak się okazuje, dwa byty w jednym, ale władzę nad ciałem ma pająko ośmiornica, bo Finn w jakże nietypowy dla siebie sposób nie stawiał upiorowi żadnego oporu. O właśnie, od razu porozmawiajmy o mieczu traw. Jak dobrze wiemy, od zawsze miał własny umysł, którym jak się teraz okazało jest taki mały pajączek. Dodatkowo od maga traw Wiemy, że miecz, a tym samym upiór, powstał z nudów i nie ma żadnego większego celu typu zabijanie bogów czy coś. To wyznanie sprawiło, że trawiasty Finn, którym kieruje jakby nie patrzeć właśnie ośmiornica, popadł w kryzys, bo skoro powstał dla jaj, to jaki w ogóle jest cel jego życia? Zanim jeszcze odjechał w pizdu, dowiedzieliśmy się o nim kilku bardzo ważnych rzeczy. Gdy nie wiedział, gdzie iść, poszedł do domu. Na drzewie. Gdy otworzył album, pamiętał, w jakich okolicznościach te zdjęcia były zrobione. Na początku myślał, że jest Finem, co zawdzięcza temu, że co prawda owinięty w kokon, ale jednak w jego głowie dalej jest Finn z miecza, który kiedyś też był zwykłym Finem, ale o tym już było. Nic więc dziwnego, że z włochatej masy stał się właśnie kopią Fina. Natomiast oryginalny Mertens na swojego bolca dostał robotyczne ramię, niczym ostatnio Tiffany. Dodatkowo wszystko wskazuje na to, że Zuza wróciła do normy. Tak więc zbierając wszystkie wątki, pojawia się pytanie, co teraz? Na szczęście na odpowiedzi nie będziemy musieli długo czekać, bo już za tydzień zaczynamy wyspy. Także do zobaczenia po drugiej stronie oceanu, a na razie to tyle. Dzięki, cześć!